Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony LLbki, a dzisiaj ponownie w Dying Light. Tak mnie naszło, ponieważ chciałem biec po torbę Falona, czyli tego naszego dziennikarza kochanego. Naszło mnie, że kurczę, po drodze mam jednak tę misję i może jednak spróbowałbym ją zrobić, bo skoro i jakby teoretycznie no jest troszeczkę lepiej ze mną ostatnio, no to może spróbuję. No już widać się uda. No i mamy tutaj, moi drodzy, pana ciężkiego. Teraz już wiem też czego unikać w miarę. Naprawdę mnie to uderzyło? A ja się wyleczę może mimo wszystko. No to na pewno mnie musiało walnąć, bo oczywiście znowu, znowu mówię, mówię, że już wiem czego unikać, tak? No to, no to chyba jednak nie do końca. Właśnie dostałem trzeci hit po, pod rząd. Ja tego może nie skomentuję, co ja robię. Przy okazji kupiłem, kupiłem tasaki w, okolicy, w okolicznym sklepie. Raz, dwa. Na... Dlaczego? Naprawdę nie rozumiem, dlaczego mi niektóre hity trafiają. Okej. Będę do niego tak podchodził, aż, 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 aż go szlak trafi w końcu. Albo, albo aż, aż umrze. Bo nie mam innego pomysłu, jak go mam zabić niby. Dobra. Niech to się mi naładuje z powrotem. No i dlaczego tym razem... Czy naprawdę odskok podwójny daje aż taką różnicę? Fuck, dobra. No. What the hell? No i z czego ja tyle obrywam? Od tych zombiaków tutaj? Od tych zombiaków tutaj ewidentnie. No nie wiem, jak, jak tam przez te, przez te kratki mnie chyba trafiają. Czy coś. Padł? Padł, dziękuję. O Boże, dobra. Udało się. Odkręćmy ten zawór. Ale znowu kolejne, <laughs> wracając, to jest, to jest dla mnie okropna niedoróbka, której strasznie nie lubię, strasznie mi się ona nie podoba. I jest dla mnie irytująca. No jak widzicie, jest dużo, dużo łatwiej, szczerze mówiąc, na tym poziomie trudności to wszystko ogarnąć. Dobrze, udało nam się od, odkręcić z powrotem im gaz, więc można stąd uciekać tak naprawdę. Przejdźmy tutaj i lecimy już do, po torbę Falona. Już powiedzieć po torbę Falusa. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie mnie. Nie możemy zrobić apteczki, ponieważ nie mam gazy. Gazę właśnie wykorzystałem na, na te schematy, które te, znaczy na te schematy, na te, na tę broń, którą teraz mamy. I mówię i o tym tasaku, i o tym tasaku. Ja wiem, że one nie są najlepsze, że to są tylko tasaki, ale... Ale szczerze mówiąc, no... Nie miałem możliwości kupna wtedy najlepszej, lepszej żadnej broni siecznej, tak więc zdecydowałem się na tasaki. Znaczy na tasak w sumie dokładnie mówiąc, bo jeden miałem, a drugi, drugi właśnie dokupiłem. No i zrobiłem ile mogłem, tak? Idąc, idąc za maksymum, że no nie ma co, nie ma co ym, oszczędzać. Plus y, kupiłem też gazę i alkohol od, od tamtego jednego gościa, od tamtego sprzedawcy, ponieważ niektórzy sprzedawcy jednak mają, mają coś więcej niż tylko broń.
Okej, to jest chyba bezpieczna strefa, jak się nie mylę.
Nikt się nie przejmuje.
Tak, dokładnie. A to jest w ogóle przy ciężarówce, to jesteśmy zaraz przy wieży w tym momencie. Teoretycznie mógłbym, mógłbym skoczyć do wieży, ale w praktyce jednak nie. Próbuję pójść i może odzyskać tę torbę. Zobaczymy, jak tam ciężko ogółem będzie też. Coś czuję, coś czuję, że i tak tam padniemy raz, przynajmniej. Patrząc na moje aktualne H P. Jak w ogóle daleko jeszcze jesteśmy? O, już jesteśmy prawie że przy tym miejscu. Chodźmy tu. Czy da się w bagażniku coś znaleźć? Nie, w tym bagażniku nic nie ma. Ja słyszałem jakiegoś zombiaka i chyba to nie było nic dobrego. Ja się boję się, że to mógł być viral.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć? Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Hehe, jaki śmieszek. Po... Uwielbiam takie śmieszki po prostu. Mhm. B- b- bardzo one są mądre, wiecie? Szczególnie w tej sytuacji. Dobra, otwórzmy sobie ten zamek. Tutaj trafiłem akurat na zombiaka. Znaczy, nie, żebym się jakoś bardzo spodziewał, ale też ten zombiak nie był jakoś bardzo, bardzo nami chyba zainteresowany. No i to jest to, średnie zamki. Średnie zamki trudniejsze niż ciężkie. Niż trudne. Jeszcze bardziej w prawo. Jeszcze troszeczkę, minimalnie. Dziękuję. To jest dla mnie nadal zaskakujące. Jakim cudem ja nie mogę otwierać czasem... Znaczy, jakim cudem ja łamię coś na, na, na tych zamkach, a, a nie łamię na, na, na trudnych. To jest naprawdę, naprawdę dla mnie zaskakujące. Okej. Chwilę temu mogę się rozwalić butlę i uciekać stamtąd. Bo ja wiem, że to się bardzo źle skończy właśnie dla nas. Uuu, pięknie. Można bardzo naprawdę ładnie im te głowy rozcinać. O, fuck, ten viral to się pięknie tutaj rzucił. Idealnie, idealnie pod, pod nóż, że tak powiem. Okej, otrułem się niestety. Przez własną głupotę. Oj, niedobrze, oj, niedobrze, oj, niedobrze, oj, niedobrze. Tak jak mówiłem, ja nie mam za bardzo H P. Nie mogę też stworzyć apteczki, więc ja tutaj trochę będę się wycofywał na pewno też. Oj, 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 zaczyna się tutaj coraz, coraz gorzej, jeśli chodzi o ilość. A dlaczego się akurat na mnie rzuca... rzucają, skoro wybuch był kawałek dalej? W sensie one aż tak bardzo czują, no najwyraźniej. Jakby nie widzę do tego innego, innego, innego uzasadnienia. Jak był ten tasek? On już jest zniszczony, więc się na nic nie nadaje. Aha, bo kawiarenka jest ogółem u góry, więc i tak muszę tam pójść. Dobra, poszła głowa. Ten żyje, żyje. Jak ogółem zombiaki leżą, ciężej jest im odciąć jakąkolwiek kończynę. W szczególności głowę. Dobra, poczekam chwilę, aż, aż się tutaj od, odnowi mi trochę kondycji. Tak. No jak zwykle za szybko. Tak. Uciekaj, Lipku, uciekaj, Lipku, uciekaj.
Dobra, kolejny ząbek leży. Chodźcie tu jeszcze. Przewaga wysokości jak zawsze spoko. W tej grze jak widać chociaż działa. Okej, niech się tutaj trochę mi odnowi znowu kondycja. Bo viral już na mnie biegnie. No chodź tu. Fuck, a ta przeżyła z tyłu. Kurde. Mm, chciałem się pozbyć wszystkich i wiecie, zebrać sobie po prostu potem na spokojnie, wejść do tej kawiarenki. Nie, dupa. O, ja myślę, że ona już nie żyje, bo się powaliła i przy, przez nią przeszedłem. Dobra, znaczy bo się powaliła, bo, bo została powalona.
Tak ich nazywa Zir. Ja mówię na nich nocni łowcy. Jeden mój kumpel widział raz, jak nocny biegacz zeskoczył z trzynastego piętra i wylądował bez choćby zadrapania.
O, to jest ciekawa informacja, że nocni biegacze są w stanie przeżywać skoki z ogromnych wysokości. I nic im nie jest mimo tego. Wow. Moje ulubione skoki na, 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 na tony śmieci i nic nam nie jest po nich. To jest dla mnie zawsze zaskakujące i nadal nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Dla mnie to nie ma absolutnie żadnego sensu logicznego. Oczywiście wszystkie, wszystkie rzeczy, które tutaj mieliśmy, poznikały. A my otwórzmy ten zamek na spokojnie. Ogółem też yy, jest na, na polskim YouTubie jest gość, który się zajmuje, zajmuje zamkami do drzwi. Fuck. Dobra. Będąc na zewnątrz, nie masz takiej tragedii, ja zamknę sobie te drzwi na spokojnie. W ten sposób mi te zombiaki tutaj nie wejdą. I raczej też mnie zranić nie zranią. Mamy posążek, patrzcie. Warto było przyjść. Tak naprawdę, tak jak mówiłem, nie będę zbierał tych posążków, ale, ale zawsze spoko, jak się gdzieś tam znajdzie akurat przypadkiem. Jest na polskim YouTubie gość, który się zajmuje zamkami. E, I powiem szczerze, że ma filmik, myślę, że dosyć popularny zresztą, na temat tego, czy... O, patrzcie, martwy szczur. Czy da się zrobić właśnie wytrych z... ze spinki, czy ze spinacza i tak dalej. No i jakby powiem wam tak. Zobaczcie sobie, to się przekonacie, czy się da. O. Tak, żeby nie było, że ten. Zachęcę tutaj kogoś do... Może się zainteresuje ostatecznie zamkami. E, I może, może zostanie ślusarzem w przyszłości, czy coś. E, dobrze, ale ja tutaj szukam... O właśnie, jest tutaj ta torba? Mamy to, okej.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat? Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
No tak, jeszcze aparat musimy zdobyć.
Nie to chciałem usłyszeć.
Tak. Chciałem temu gościowi rozwalić bardziej butlę znowu. Temu kolejnemu. Okej. Virale cholerne.
Bardzo ładnie, panie kolego. Fuck. Jeszcze jeden z was? No. Mało was tu jeszcze było? Dobra, leży. Uff. Trzeba zainwestować jakoś w kondycję, bo ona, ona póki co jest dla mnie największym problemem. Zresztą jak mówię, to jest na chwilę obecną, tak? Może w przyszłości nie będzie aż tak bardzo źle z nią. Tego gościa w ogóle zabiliśmy, co jest zaskakujące. Bez niszczenia mu butli. Myślałem, że jest troszkę bardziej wytrzymały. Oj, most niesławy jest tam. A co tutaj mamy? Znajdź główną tablicę i włącz bezpiecznie w nocy. No tak. Mhm. Ale patrzcie, tutaj mamy trzy nowe misje. Od Musy, od... Nie wiem kogo to jeszcze. Od kogoś jeszcze i od Me... Meli... Melichi? Melichi? Chyba tak się to powinno odmieniać. Więc będzie można tam podskoczyć na pewno. E, ja sobie przy okazji naprawię moje tasaczki, ponieważ mi się przyda przydadzą. Ja znowu słyszę tutaj Virala zaraz za mną. Też go widzę na mapie. Właśnie i w tej grze, to znaczy w tej grze, na tym poziomie trudności, w tej grze również widać Virale na mapie, jeśli nas gonią. To jest niebo a ziemia, tryb, tryb yy, średni i trudny. W sensie, no tak, w sumie dobrze mówię. Uuu, uuu, to było piękne. Bardzo mi się to podobało. Ym, I szczerze mówiąc, naprawdę, tu, tutaj jakby...
A teraz popatrz. Myślisz, że on nie żyje?
Nie, nie, nie rzucam się na nich.
Przestań ogryzać gałęzie z owadów i przyjdź tu natychmiast.
Jezus.
Wystarczająco prosto.
Jezus Maria.
Tak, ale nadal cię słyszy, pacanie. I kto ci pozwolił dotykać mojego radia?
Ten sam, który ci pozwolił zeżreć moją kanapkę.
Miałeś zrobić lunch dla nas obu!
Sam sobie rób swój lunch, ty inteligencie z przeceny.
<laughs> Uwielbiam tych dwóch gości. Nie no, oni, oni, mimo że są totalnymi idiotami, to strasznie, strasznie mnie bawi ich i to, to, co oni tutaj robią i mówią. Dobrze, gdzie jestem? Jestem na razie w tunelu, ale z tego tunelu muszę i tak jakoś tam przejść jeszcze dalej, więc... Fuck. Uciekamy. Ciemna strefa. Nie wiem, co ma oznaczać ciemna strefa. Ale ewidentnie to nie jest miejsce, w które ja chciałem się udawać. Ja pierdykam, no powiem wam, że takiej atrakcji to ja wolę nie wolę nie mieć na co dzień. Okej, wiem już też, gdzie mniej więcej jesteśmy. Jesteśmy zaraz przy tej wiosce rybackiej tutaj, którą jakiś czas temu ogarnialiśmy, w sensie pomagaliśmy się im pozbyć zombiaków. No i widzę, że już się now na nowo namnożyło dziadostwa.
Coś dla ciebie, przyjacielu.
Tak, wiem, że coś masz dla mnie. I pogadajmy po prostu ze wszystkimi, pozbierajmy misję.
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Domysły? Ja doskonale wiem, jak się przedostali. Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce. Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową. Uważa, że dzięki temu jest bezpieczny.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem.
Okej.
Czyli już wiemy, że mamy kolejną misję ciekawą. Będzie trzeba zabić niestety człowieka, no ale ten człowiek zagraża zbyt dużej ilości ludzi, żeby mógł jakby żyć. Zbierz wodorosty z, z jeziora Topielców. Potrzebuję wodorostów z jeziora Topielców. Robię z nich leki. Oferuję nagrodę dla każdego, kto trochę mi przyniesie. Sofia. Bez wodorosty rosną na dnie. Okej. To będzie nagroda, też jakiś schemat z tego co widziałem, jakieś leki. Potrzebujemy lornetki, by wypatrywać gryzoni z daleka. Niestety ostatnią zabrał Kumi na swoją tragicznie zakończoną wyprawę przez zatokę. Jeśli uda się wam jakąś znaleźć, oddajcie je Santiago. Jakąś znaleźć, oddajcie je Santiago. Oddajcie ją Santiago. Nagroda. P S. Sprawdźcie, czy punkty na wysokości jak... Sprawdźcie punkty... Sprawdzajcie punkty na wysokości jak anteny czy dachy, zwiadowcy zazwyczaj stamtąd obserwują teren. Jezu Maria, jaki lag mózgu po prostu.
To nie była jej wina.
Się z daleka.
No, nie wiadomo, gdzie to łaziło i co złapało.
Bóg tylko wie, co takie kreatury robią w czasie wolnym.
I patrzcie, na kogo żeśmy trafili.
Dobrze cię widzieć, panie... Jak mu tam było?
Crane. Jak słowo kran wymawiane przez debila.
Powiedzcie, czego chcecie, a zajmę się tym.
Ach, taśmy klejącej.
Kabli.
Potrzebujemy dziesięć rolek taśmy.
Nie, potrzebujemy dziesięciu kabli.
Taśmy!
Kabli!
Taśmy!
Kabli!
Taśmy!
Łapię, przyniosę to i to.
Dokładnie.
Dokładnie.
To kończy rozmowę. Ruszaj w drogę!
Ech. Mogę im na razie dać siedem taśm i cztery kable zasilające, ale...
Sio, sio, wiśnia.
Ale na chwilę obecną chyba nie chcę tego robić, ponieważ one są potrzebne.
Czas mija, a on się nie rusza. Entropia oznacza zmianę, a ty się jakoś nie ruszyłeś. Bez zmian.
Entropia, o Jezu, ale mi się termodynamika przypomniała. Na termodynamice miałem bardzo dużo entropii. Dobra, czy ten gość coś ma? O właśnie, zobaczcie, widzicie, on ma na przykład kabel zasilający, można od razu kupić. Kran elektrolit, też można kupić, to jest tylko stówka. Części metalowe chętnie jednak kupię. Nigdy nie wiadomo, czy się nie przydadzą. Nóż ogrodniczy, kurczę, za wysoki poziom. Będzie wymaga wyższego poziomu, żebym mógł go kupić. Szkoda. A to jest ciekawy też kij baseballowy, no ale kij baseballowy, nie. Jakoś mnie nie jara. Można też kupić to za siedem stów. Jakby to, to jest akurat spoko. I można mu sprzedać przy okazji od razu wszystkie, wszystkie kosztowności, jak widzicie. Mamy trochę różnych, różnego rodzaju rzeczy, ale no zobaczymy. Oferta ograniczona czasowo. Aha, bo, mi, bo on mi może więcej dać za algi, no ale szczerze, nie. Raczej nie. Raczej nie chcę mu tego sprzedawać. Jakby głównie sprzedaję te przedmioty cenne, wartościowe, bo oprócz tego raczej nie mam problemu z pieniędzmi. A co tu się dzieje?
Co się tu dzieje?
Ten pawian Harun wyrzucił moją siostrę Aidę z wioski.
Ona jest wdową z dwójką dzieci, Jasminą i Jamilem. Wymknęły się pod ogrodzeniem, żeby iść za nią. Jasmina wróciła wczoraj, ale Aida z Jamilem wciąż gdzieś tam są.
Proszę, mógłbyś odnaleźć moją siostrę i siostrzeńca?
Zrobię co mogę. Gdzie jest dziewczyna?
W moim domu. Ukrywa się przed Harunem. Boi się, że bydlak ją także wyrzuci.
Chyba pogadam z tym Harunem.
Okej. To chyba trzeba będzie z nim pogadać zaraz. Po naszemu. Czyli wyjątkowo... Ym, wyjątkowo użyjemy, użyjemy... Ym, jak to się nazywa? Słowo siły. Chyba coś takiego, kappa. Wiecie, o co chodzi. Po prostu użyj, użyj, użyjemy troszkę innych argumentów. Bardziej siłowych. Okej, gościa to ewidentnie nie ma. Chyba że to ja mam jakiś tak mózgu.
Nie ma go tu.
O, no to może go poszukasz.
A. Ech, kiedyś, kiedyś go... Aha, bo muszę poszukać tutaj w wiosce. Dobra, to można zaraz popytać.
Gdzie znajdę Haruna?
Zakładam, że siedzi pod mostem. Tam w końcu najłatwiej znaleźć trola. Pewno ogryza rybie łby.
Okej. No to ten gość nam już od razu powiedział. Dobra. No moi drodzy, kiedyś tam na pewno pójdziemy, natomiast na chwilę obecną... Na chwilę obecną ja bym się chciał udać troszeczkę poza ten teren. Do naszej, wracając do naszej właśnie misji, tak? Czyli do szukania, szukania aparatu tym razem. Pana Falona. Falona. Jest co, znowu chciałem go nazwać Falusem. Nie wiem dlaczego, nieważne. Stare dzieje sprzed dwóch lat, jak jeszcze miałem widzów, kappa. E, dobrze, ale jak ja stąd mogę? Gdzie tutaj? A, bo to jest nam... O kuźwa, no to to nie będzie najprzyjemniejsza... To nie będzie najprzyjemniejsza z misji. Widzieliście, co się tam na, na moście działo, prawda? Widzieliście, co się tam na moście działo. Patrzę na ilość zombiaków. Oj, to może być, to może być dosyć, dosyć problematyczna misja. Szczególnie, że zawsze ogólnie na mostach w, w filmach e, takich apokaliptycznych, czy, czy właśnie post-apo, czy, czy właśnie zombie, zawsze na mostach jest dużo osób. Dlaczego? Dlatego, że każdy próbuje wyjechać z miasta pod sam koniec, gdy epidemia się rozciąga. E, jaki jest tego efekt? Otóż taki, iż, iż zazwyczaj po prostu pełno potem jest zarażonych tam. Prawda, jeden umrze, drugiego potem złapie zombiak, złapie zombiak, trzeciego złapie zombiak. No i to się po prostu, wiecie, jakby to się kumuluje. A mam też wrażenie, że na tym poziomie trudności dużo wolniej zdobywa doświadczenie, co jest oczywiście bardzo sensowne. Logiczne. A ocenić zginął, no trudno bywa. Ja pierdykam. O, chyba. Czerwone auto, chyba wiem, które to już auto, ale, ale, o, chyba. A to nie jest jedyne czerwone auto. Powiem wam, że mam piękną miniaturkę teraz.
Otwieramy. Cholera, nie to, tylko gaza. Yy, dobra, jakieś kolejne czerwone auto. Widzę jeszcze jedno tutaj. Pytanie, czy to może być ono? Prawdopodobnie nie. Dokładnie, to nie ono. No to kurde. Gdzie jest to auto w takim razie? Czy to jest to tutaj? To było strasznie, strasznie głupie, jakbym tak zlamił i, i po prostu ominął akurat to jedno auto jedyne. Nie. Ewidentnie też nie ono. A już wyszedłem w ogóle z obszaru. Dobra, moi drodzy, nie wiem, nie ma sensu moim zdaniem teraz się już z tym bawić. Jakby ja straciłem masę, masę czasu na to. Eee... Po prostu stąd spadamy. Pytanie, czy jakbym spadł do wody, czy, czy, czy mnie się coś stanie? W sensie, czy mogę po prostu stąd zeskoczyć do wody? Z tego mostu. Przydałoby się. Więc może jeszcze spróbuję to zrobić. Żeby tak sprawdzić. Najwyżej, najwyżej zginę, no trudno, tak? Jakby to mnie akurat nie boli jakoś mega. Ja wiem, że mam niewykorzystany punkt umiejętności, głównie jest to punkt siły. A proszę, mogę po prostu tutaj wejść i jestem bezpieczny w miarę. Z tymi zombiakami. Dobra. Tak. Czy stąd już mogę skoczyć? Teoretycznie mogę. Dobra, spróbujmy. A! A! No patrzcie. No patrzcie, do, dobry pomysł tutaj się da zrobić. Znaczy dobry pomysł. Można tutaj coś fajnego rzeczywiście zrobić z tym. Dobrze o tym pomyśleli twórcy. Ja zakładam, że gdybyśmy na przykład na jakąś płytszą wodę spróbowali, spróbowali wskoczyć, to prawdopodobnie byśmy się zabili. No ale nie ma źle. Też widzę tutaj, że już jest chyba obóz pana kolegi, tego, tego gościa, który tutaj wyrzucał kobiety.
Harun?
Jestem zajęty, nie widzi?
Dlaczego wygnałeś tę kobietę z wioski?
Znaczy Aidę? Była zarażona. Zarażeni idą precz z wioski.
Gursel też tak uważa?
Są tutaj tacy, co nie chcą rządzić twardą ręką. Dla mnie to nie problem. Jak Aida nie chciała być wywalona z wioski, nie powinna dawać się ugryźć. Takie życie. Miała pecha.
A co z jej dziećmi?
Co z nimi? Nie mamy tu dość antyzyny. Zrobiłem im przysługę. Nie będą musiały patrzeć, jak będzie trzeba zaciukać ich mamcie, kiedy zmieni się w pieprzonego gula.
Zaczynam cię nie lubić.
Ej, no! Ja nie szukam guza. Wyglądasz mi na spoko, kolesia. Miłego dnia. Luzik?
No cóż, to tyle jeśli chodzi o tę misję na razie. Co to jeszcze można zrobić? A, pomów z córką Aidy. Jasminą. Czy z Jasminą ewentualnie. Eee, dobra, zobaczmy jeszcze szybko. Nie plan, tylko zadania. Gdzie jest moja matka? To jest to.
A teraz się odpieprz.
Spier... Papier.
<laughs> Nie widzę problemu. <laughs> Pięknie się to akurat zgrało z tym, co powiedziałem. Dobra, moi drodzy, wracamy do wioski na spokojnie. Jak mówię, jedyny problem jest aktualnie u mnie brak gazy jakiejś sensownej, ale to może się uda jakiegoś gościa tam kupić. Czy to już jest część, czy to już jest część wioski, czy jeszcze nie? Bo ja już tak trochę czasami głupieję, ale chyba, chyba już jest. Czekajcie. No tak, to jest, to jest w ogóle, ta wioska jest ogromna, jakby na to nie spojrzeć. Jedna z większych, które tutaj widzę. Bardzo ciekawie to wygląda w ogóle z tym światłem tutaj, takim niebieskim. Nie wiem, co ono, co to za świat, gdzie jest jakby źródło tego światła, tak? A jest Jasmina właśnie.
Jasmino, chciałbym pomóc twojej mamie. Porozmawiasz ze mną? Grozi jej niebezpieczeństwo. Muszę z nią pomówić.
Już jej nie ma. Została ugryziona. Harun mówi, że jak cię ugryzą, nie możesz zostać.
Zaprowadzę ją do miejsca, gdzie mamy leki. Oni jej nie wygonią. Powiedz mi teraz, co się przydarzyło tobie i twojemu bratu.
Ja i Jamil wyszliśmy pod ogrodzeniem szukać mamy. Trochę nam to zajęło, ale znaleźliśmy ją w domach za tunelem. Tylko tam był taki, co gryzie. Ugryzł mnie, a moja mama dała mu wtedy w łeb.
Ugryzł cię?
Tylko trochę. Wyrywałam się.
Co zrobiła twoja mama?
Zostawiła nas w domu i poszła szukać lekarstwa. Kiedy wróciła, powiedziała Jamilowi, żeby zaczekał, a mnie zabrała do takiego jednego człowieka.
On dał ci lekarstwo?
Tak, on powiedział, że obie będziemy potrzebować więcej, ale możemy zostać u niego w piwnicy, jako jego zabawki. Nie wiem, co to znaczy, ale mama się przestraszyła, uderzyła go i kazała mi uciekać. To uciekłam.
Nic się nie stało, Jasmino. Znajdę ją. Gdzie mieszka ten mężczyzna?
Nie wiem dobrze. To dom, gdzie są młoty i topory.
A gdzie jest twój brat?
Jamil ukrył się w domu z czerwonymi kwiatami.
Jesteś bardzo dzielna. Zostaniesz tu jeszcze przez chwilę? Pod żadnym pozorem nie pokazuj się Harunowi na oczy, dobrze?
Naprawdę znajdzie pan moją mamę i brata?
Z całą pewnością.
Dziękuję, proszę pana.
Razi mnie jedna rzecz, dlaczego? Znaczy ja wiem, że w wypadku aktorów głosowych, gdzie są dzieci, to jest to problem pod kątem takim, że musi przyjechać z dzieckiem rodzic, musi wyrazić zgodę, musi pilnować tego dziecka praktycznie cały czas, gdy dziecko jest na planie i nagrywa. Ale są, są, są dzieciaki, które, które, które już są używane, znaczy są używane, o Jezu, jak to bardzo się zabrzmiało, które, które udzielają swoich głosów w grach i, i zawsze mnie boli, kiedy słyszę dorosły głos u, u dziecka po prostu. Ja wiem, że to jest jakaś tam misja, ale mnie to boli strasznie z jakiegoś powodu. Po prostu wiecie, mam takie, mam taki, mam takie odczucie, że takie, ej, dlaczego? Ale dlaczego, nie? Panie kolego, czy pan ma coś dla mnie? Aerozol i ostrze, to mnie akurat nie interesuje. Dobra, trudno. No tak, bo w sumie od niego niedawno co wykupiłem część rzeczy. Dobra, to spróbuj, moi drodzy, jeszcze dobiec tam kawałeczek bardziej w tamtą okolice. Mam nadzieję, że, że w miarę wam powycinam te takie mniej, mniej interesujące momenty, głównie z tego mostu tam u góry. Najwyżej będzie naprawdę krótszy odcinek, ale to jest, to, to jest tak, że odcinki będą krótsze, ja już mówiłem o tym w tej, w tej grze. Mogą być odcinki krótsze, ale postaram się o to, aby akcja była bardziej skondensowana. Ponieważ ja bardzo dużo, ja potrafię nagrywać pięćdziesiąt minut i wam zostawić, nie wiem, dwadzieścia parę, tak, z tego wszystkiego. Więc y, myślę, myślę, że to jest w miarę sensowny, sensowny, sensowna rzecz. Mamy właśnie, na, na mamy niewykorzystany punkt umiejętności, tam nas jakiś viral chciał gonić, ale chyba nie, nie udało mu się do końca. O, coś nas, coś nas tam niby zain- coś się nami zainteresowało. Nie wiem do końca co. Cały czas jest jakby coś, na, coś z nami cały czas niby zainteresowane. Ten viral to mi tak trochę wyszedł z tyłka. To jest już jest noc, czy co? Tak mnie naszło, że przecież tutaj szukaliśmy antyzyny poprzednio. Że najgorsze jest to, że ja muszę znaleźć cały czas tego... O, o, o! Chyba coś znalazłem. Muszę znaleźć e, dzieciaka i jego mamę. Chodź tu, panie kolego, bo pana też tam widziałem w środku, najpierw chciałem się zająć tymi panami. Fuck, właśnie. E, znowu wlazłem w ogień. Najbardziej, największe niebezpieczeństwo, mój własny ogień. Póki co przynajmniej dla mnie. Okej, Varel jest gdzieś na zewnątrz. Okej, muszę pozostawić chyba drzwi, jak dobrze rozumiem. Żeby gości nie mógł tutaj dostać. Znaczy, aby, aby nikt się nie mógł tutaj dostać, w sensie żaden zombie ani nic. Tego typu. To Viral musi niestety zostać na zewnątrz i poczekać. A gdzie jest ten dzieciak? Bo ja go gdzieś tutaj słyszałem niby. Zabawne byłoby, jakbyśmy użyli... O Jezu, przepraszam, to jest bardzo zła rzecz, którą teraz pomyślałem. Ale co by było, gdybyśmy zostawili tego dzieciaka? W sensie z, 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 wzięli, wzięli, wzięli szafę z tym dzieciakiem i nią zostawili drzwi. <laughs> Nie, przepraszam. To, to jest okropne zło. O, patrzcie, rzeczywiście tutaj wygląda jak, jak jakieś takie malunki dziecka. Może on się tutaj ukrywał z mamą przez jakiś czas też. Jakby no zakładam. A może to jest jego po prostu dom? No zobaczmy, to wygląda. Ale no może tutaj po prostu było akurat inne dziecko i on się tutaj schował. Co jeszcze to nie jest wszystko? No. A, bo u góry to się wdrapał cholernik. No patrzcie. E, dwóch jest cholerników. Ja już myślałem, że to jest bezpiecznie. Co? Ej, co to było? Ja chciałem gościa kopnąć. What the hell? Gro. Dobra. Nie żyje wszystko? Czy jeszcze coś? Czekajcie, upewnię się. Dobra. O, no to ogarniemy chłopaszka i myślę, że zakończymy odcinek, moi drodzy. Tylko jeszcze zbiorę te wszystkie rzeczy i sobie rozdamy oczywiście punkt umiejętności, który nam tutaj wpadł w międzyczasie.
Pomocy, mamo, pomocy!
Spokojnie, nic ci nie zrobię. Jesteś Jamil, prawda?
Tak.
Szukam twojej mamy. Wiesz, gdzie jest?
Jasminę ugryzł jeden z tych stworów, więc mama zabrała ją do człowieka, który znalazł lekarstwa, które spadły z nieba. Powiedziała, że on nazywa się Salim.
Wiesz, gdzie mieszka ten Salim?
W sklepie z narzędziami.
Posłuchaj mnie, Jamil. Pójdę teraz uratować twoją mamę. Poczekaj tu, aż wrócę, dobrze?
To dobrze, ty tylko za, zaraz wróć.
Wrócimy oboje, nie bój się.
Okej. No to już, już mamy jakby chłopaka ocalonego. Ym, jestem niemalże pewien, że podkładała mu głos kobieta. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często właśnie zdarza się, że pod dzieci podkładają głos kobiety. W ogóle już się chyba zaczyna robić trochę późno i ja nie wiem, która jest godzina. Czy mogę jakoś to sprawdzić? Chyba niespecjalnie. Dobra. A moi drodzy, tak jak powiedziałem, na razie rozwijamy sobie ostatnią umiejętność z, z drzewka siły. Myślę, że to będzie właśnie ten kończący kop, bo to było coś, co mnie bardzo interesowało. To jest jeszcze. E, przynajmniej później powiem. O właśnie, to jeszcze też będzie trzeba rozwinąć. Po, potem pójdę jeszcze w, te, w, te, w to tornado i tak dalej, bo to może być ciekawe, chociaż nie wiem, czy tornado też dotyczy broni jednoręcznej tylko. Muszę na pewno wyjść przez dach. No i moi drodzy, ja wam na razie bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda albo zostańcie patronami, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. A tymczasem do zobaczenia, do następnego. Może nocną porą. A nie, jednak mamy tutaj safe house teoretycznie, więc można się chyba przespać. Um, do zobaczenia i na razie.